Don Kasjo oficjalnie ogłosił, że na gali Prime M M A cztery w klatce zadebiutuje polska bokserka zawodowa Ewa Piątkowska, mistrzyni świata organizacji W B C z dwa tysiące szesnastego roku. Jej przeciwniczką będzie Anna Andrzejewska, która na gali Fame M M A dziewięć walczyła z Karoliną Way of Blonde Bruszczyńską, przegrywając z nią na punkty. Ewa Piątkowska od ponad roku trenuje M M A. Miała zadebiutować na gali M M A V I P u Marcina Najmana, ale nabawiła się kontuzji i pierwsze starcie w M M A nie doszło finalnie do skutku. W trakcie wywiadu na gali Prime M M A trzy Piątkowska powiedziała, że przyszła do Prime, żeby wyczyścić podwórko freak fightowe i chciałaby zawalczyć z takimi osobami jak na przykład Linkimaster czy Lilmasti. Wyśmiała przy tym Ewę Brodnicką, twierdząc, że źle reprezentuje polski boks zawodowy. Było to nawiązanie do porażki Brodnickiej z Lil Masti podczas jednej z gal High League. Piątkowska chce pokazać, jak powinna wyglądać walka prawdziwej mistrzyni boksu. Andrzejewska nie będzie jednak prostą rywalką. Jest bardzo wysportowana i ma na swoim koncie wiele sukcesów w sportach sylwetkowych, między innymi złoty medal w fitness podczas Mistrzostw Polski w dwa tysiące osiemnastym roku. Wcześniej trenowała biegi długodystansowe oraz boks. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowinkami ze świata freak fightów, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, by oglądać kolejne materiały. Trzymajcie się, cześć!